Hej, z tej strony Karolina. Nim zaczniemy dzisiejszą afirmację, pragnę Ci przypomnieć, że afirmacje nie są żadnymi magicznymi zaklęciami. Ich rolą jest zaprogramowanie umysłu na sukces, spowodowanie pozytywnego nastawienia, które jest niezbędne w osiągnięciu każdego celu życiowego. Wykorzystany jest tutaj mechanizm autosugestii. Chodzi o przekonanie samej siebie do pozytywnych twierdzeń, które pobudzą do aktywności, pozwolą dostrzec szansę i działać z radością. Polecam Ci afirmować rano po przebudzeniu i wieczorem przed snem w pełnym skupieniu oraz w trakcie dnia podczas wykonywania jakichś prozaicznych czynności, na przykład sprzątania czy mycia naczyń. Afirmujesz tak, aby przekaz docierał do najgłębszych zakamarków Twojej podświadomości. Gotowa? Zatem weź kilka głębszych oddechów i zaczynamy. W każdej sytuacji sprzyja mi szczęście. Jestem magnesem na szczęśliwe zbiegi okoliczności. Moja wewnętrzna siła dodaje mi skrzydeł. Zawsze i wszędzie mogę na siebie liczyć. Dobre rozwiązania przychodzą do mnie zawsze wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebuję. Jestem niesamowitą siłą. Za niczym nie biegam, przyciągam. To, czego chcę, samo znajduje mnie. Każdego dnia przepełnia mnie wdzięczność za to, co mam. Radość to mój naturalny stan.
Jestem gotowa na przyjęcie do swojego życia pozytywnych wiadomości. Jestem gotowa na przyjęcie dobra. Mam w sobie wszystko, co jest potrzebne do szczęścia. Jestem, czuję, kocham i jestem kochana. Moje życie to dar. Cieszę się z małych rzeczy. Kreuję szczęśliwe momenty i kolekcjonuję piękne emocje. Radzę sobie świetnie z każdym wyzwaniem. Daję wiele od siebie innym i otrzymuję wiele od innych. Wiem, czego chcę i wiem, do czego dążę. Budzę się z uśmiechem i ekscytacją. Jestem niepowtarzalna. Moje postrzeganie tworzy moją rzeczywistość. Widzę pozytywne strony życia. Troszczę się o siebie, spełniając swoje potrzeby. Kreuję swoją wizję szczęśliwego życia.
Każdy upadek to dla mnie cenna lekcja. Jestem wartością samą w sobie. Ufam swojemu wewnętrznemu głosowi. We mnie są wszystkie odpowiedzi. Wspieram siebie w każdej sekundzie. Wszystko jest możliwe. Jestem ważna. Moje marzenia są warte spełnienia. Zawsze znajduję to, czego szukam. Zawsze osiągam to, co jest mi przeznaczone. Teraz weź kilka głębszych oddechów i zaśnij ze spokojem lub wróć do swoich zadań. Całuję.